Yy, witajcie. Długo nie wrzucałam filmików na kanał, więc teraz go wrzucam, a w tym gołębniku się bardzo dużo zmieniło. Po pokażę wam. A tam gołąbki tańczą, chyba na jajka się wzbijają. U mewek też. E, albo i nie. Ja to przymocowałam, bo one tu wchodzą. No to ja im dam, ja im będę dawać wody. Też, bo e, ja, ja ususzę. Wszystko wybiłem. Ja nalewam dla gołąbków wodę. I zaraz wam pokażę, co u mewek się z, z, yy, zrobiło. I chyba też u tych gołębi. Nie wiem, jak ich nazwać. Tam mi chyba się rozlewa. Tu dam wodę. Na razie idą wolno, bo się nas boją. Dobra, to ja wam pokażę, co się dzieje u meweczek, ale naprawdę bardzo dużo się zmieniło. Mała mewa. Jestem, no, małe meweczki. Patrzcie, jaka to jest słodka. Ona się dzisiaj rano obudziła. Ona jest chyba, nie wiem, trzy centymetry ma. Ojejku, jejku, dobra, odkładam ją. Jest taka mała. To jest już najstarsza z tej grupy. A, a jakby się pytaliście, gdzie są tamte dwie, które tu były, one już nie odróżnia ich się od rodziców. No ta i jeszcze jakaś. To jest taka czarnutka. Stamtąd. A to jest taki, taka, ma taki kolor. To jest meweczka stąd. Ona ma brązowy kolor. Nie wiem. A ta ma czarny.
Tutaj. I wszystkie prawie jajeczka tu karmią. Temu maluszkowi. Bo ten malutki jest... Popatrzcie się. Wyobrażacie to sobie? Ja nie.